Cześć, nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i witam Cię serdecznie na moim kanale. Tematem dzisiejszego czwartkowego odcinka będzie glukoza, a dokładnie glukoza we krwi człowieka i to, jak jej wyniki interpretować, jak te wyniki powinny wyglądać w stanie ketozy na diecie ketogenicznej, kiedy się przejmować, a kiedy się kompletnie nie martwić, no i czym ewentualne problemy mogą być spowodowane i jak sobie z nimi radzić. Jeśli jesteś ciekaw tego tematu, to zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Warto zastanowić się na początek, co oznacza prawidłowa glikemia. I niestety już na samym początku trafiamy na pewne przeszkody. Z tego względu, że o ile dla osób będących na diecie standardowej, zwykłej, poziomy glukozy są określone całkiem nieźle, a więc poziom pomiędzy osiemdziesiąt a sto miligramów na decylitr na czczo i poziom nie wyższy niż sto czterdzieści miligramów na decylitr po posiłku, to jednak dla osób na diecie ketogenicznej nie wiemy jeszcze dokładnie, jakie poziomy glukozy będą tak naprawdę prawidłowe. Mały przykład. Osoba będąca na diecie standardowej, która ma poziom glikemii sześćdziesiąt miligramów na decylitr, prawdopodobnie będzie czuła się fatalnie, będzie senna, a może właściwie już będzie spała, ponieważ tak niski poziom cukru u osoby na diecie węglowodanowej może przysporzyć niemałych problemów. Jednak u osoby na diecie ketogenicznej, która ma wysoki poziom ciał ketonowych we krwi, taki poziom glukozy może być w pełni prawidłowy, ponieważ osoby na diecie ketogenicznej, osoby w stanie ketozy są chronione przed efektem hipoglikemii, ponieważ ich głównym paliwem nie jest glukoza, a są ciała ketonowe. Trochę podobnie sytuacja wygląda, kiedy mówimy o górnym pułapie, ponieważ sto czterdzieści miligramów na decylitr, które jest proponowane dla osób na diecie węglowodanowej, wydaje się w takim przypadku ok, jednak sto czterdzieści miligramów na decylitr we krwi na diecie ketogenicznej to już naprawdę dużo i warto w takiej sytuacji zastanowić się, czy robimy wszystko w porządku. Jeśli chodzi o poziomy na czczo, to faktycznie ta granica stu miligramów na decylitr wydaje się rozsądnym rozwiązaniem zarówno jeśli chodzi o dietę ketogeniczną, jak i dietę wysokowęglowodanową. Jednak drugi, czyli dolny pułap osiemdziesiąt miligramów, o ile na diecie wysokowęglowodanowej ma naprawdę sens, o tyle niższy poziom na diecie ketogenicznej nawet na czczo nie będzie problemem, zdarza się bardzo często i może świadczyć by chociażby o głębokim stanie ketozy. Podobnie cele, które nam przyświecają, będą różnicowały to, jaki chcemy mieć poziom glikemii. Jeśli zależy nam na osiągnięciu t-, efektów terapeutycznych, na przykład w przypadku padaczki lub nowotworów, to faktycznie im niższy poziom glikemii, tym prawdopodobnie lepiej. Jednak na przykład w sytuacji, gdy trenujemy, a nawet chcemy budować masę mięśniową, to wyższy poziom glikemii, szczególnie okołotreningowo, może nam się naprawdę przydać i zrobić dla nas naprawdę dobre rzeczy. Więc odpowiedź na pytanie, jaki jest prawidłowy poziom glikemii, nie jest prosty. Jeśli miałbym jednak ustawić jakieś ramy, byłoby to pomiędzy sześćdziesiąt a sto dwadzieścia miligramów na decylitr, z tym, że to sto dwadzieścia to już naprawdę sporo i jednak u większości osób postarałbym się schodzić poniżej stu do stu dziesięciu miligramów na decylitr na stałe, również po posiłku. Będą od tego wyjątki, ponieważ jak zaraz sobie porozmawiamy. Jest parę czynników, które mogą powodować, że po prostu będziemy predysponowani do tego, by nasza glikemia była wyższa. Część pierwsza. Wysoka glikemia na czczo. Jeśli mówimy o wysokiej glikemii na czczo, możemy powiedzieć sobie aż o czterech przyczynach takiego stanu rzeczy. Po pierwsze, może być to genetyka. Na przykład taki gen jak A D R A dwa A może powodować wyższe poziomy glukozy na czczo. Tak po prostu. I jeśli posiadasz mutację takiego genu, może okazać się, że cokolwiek byś nie zrobił, którychkolwiek porad z tego filmu byś nie wprowadził w swoje życie, twoje poziomy glukozy i tak będą powyżej stu miligramów na decylitr na czczo. I nic z tym nie możesz zrobić. I niekoniecznie będzie to też dla Ciebie problem, nie będzie to też dla Ciebie złe. Stąd też powiedziałem, że nie zawsze musimy schodzić poniżej tych stu miligramów na decylitr, ponieważ będą przypadki, gdzie nasza genetyka będzie predysponowała nas do nieco wyższego poziomu glukozy na czczo. Kolejnym punktem będzie insulinoporność fizjologiczna. Jeśli nie wiesz, czym jest insulinoporność fizjologiczna, nagrywałem na ten temat materiał, znajdziesz go gdzieś tutaj. Mówiąc w dużym skrócie, niektóre komórki naszego ciała są uzależnione od glukozy i nie potrafią korzystać z kwasów tłuszczowych jako paliwa. W takiej sytuacji nasz organizm w stanie ketozy wprowadza te komórki, które mogą żywić się ketonami, w stan insulinoporności, aby nie zabierały glukozy niezbędnej do, dla niektórych komórek, takich jak erytrocyty. W takiej sytuacji, kiedy nasz organizm jest w tej stanie fizjologicznej insulinoporności, może pojawić się coś takiego jak oszczędzanie glukozy. I na przykład w takiej sytuacji po nocy możemy mieć po prostu nieco wyższe poziomy glikemii związane właśnie z tym stanem fizjologicznej insulinoporności. Może on być zależny od wielu czynników, chociażby od profilu kwasów tłuszczowych w naszej diecie i o tym powiem jeszcze później. Ostatnim podpunktem będą dwa efekty. Efekt Somogyi oraz efekt brzasku. Są one do siebie dość podobne, jednak różnią się w pewnych detalach. Efekt Somogyi występuje z powodu nadmiernego wydzielania insuliny w nocy. Może być to z powodem przyjmowaniem insuliny przez cukrzyka lub najedzeniem się na noc i wtedy e, nasz organizm na ten posiłek reaguje wydzielaniem właśnie insuliny. Nadmierne wydzielanie insuliny w nocy powoduje spadek cukru, hipoglikemię i nasz organizm, żeby nas ratować z tego stanu, wydziela katecholaminy, które powodują uwolnienie zapasów cukru z wątroby i ponowny wzrost glukozy. W takiej sytuacji, kiedy zbadamy sobie poziom cukru na czczo rano, może on być, być wysoki właśnie dlatego, że w nocy nasz organizm uwolnił zapasy glukozy z wątroby. Efekt brzasku natomiast różni się tym, że nie występuje w nim hiperglikemia i insulina nie zbija tej glukozy do zbyt niskich poziomów. Po prostu w trakcie nocy z różnych przyczyn ten poziom glukozy stopniowo spada, spada na tyle, że w końcu organizm znów musi uruchomić katecholaminy, aby uwolnić zapasy glikogenu wątrobowego i uratować nas z hipoglikemii. W takiej sytuacji rano znowu napotkamy wysoki poziom cukru i będzie on spowodowany tym, że w nocy doświadczyliśmy stanu hipoglikemii. O ile w tej sytuacji nie dzieje się jednak nic poważnego z naszym organizmem, nie czujemy się fatalnie, to nie jest to zwykle zbyt duży problem i nie powinniśmy się tym nadmiernie przejmować. Zwykle im dłużej jesteśmy w stanie ketozy, tym lepiej wygląda nasza gospodarka energetyczna i tym lepiej organizm będzie radził sobie z takimi sytuacjami. Część druga. Problemy z glikemią w trakcie dnia. Zaczniemy od czynników nieżywieniowych, czyli to, co lubię najbardziej. Na przykład takim czynnikiem nieżywieniowym będzie światło. Możesz w to nie wierzyć, ale światło jest naprawdę ważne dla Twoich poziomów glukozy. To dlatego, że chociażby podczerwień czy światło U V wchodzą do naszych komórek i napędzają szlaki metaboliczne w mitochondriach. Jeśli nie jesteś do tego przekonany, proponuję Ci mały eksperyment. Zjedz jednego dnia posiłek w domu przy sztucznym świetle, a następnego dnia zjedz taki sam posiłek na zewnątrz przy naturalnym świetle i po jednym i po drugim posiłku zrób kilka pomiarów glukozy. Zobaczysz, jak diametralnie potrafią się różnić. Jeśli występują więc u Ciebie problemy z glikemią, jeśli masz insulinoporność, cukrzycę typu drugiego lub po prostu na diecie ketogenicznej nie radzisz sobie z ogarnianiem poziomów swojej glikemii, to pierwszą zmianą, którą bym proponował, jest jedzenie posiłków na zewnątrz, jedzenie posiłków przy otwartym oknie, unikanie sztucznego światła podczas jedzenia posiłków. To dlatego, że sztuczne światło to przede wszystkim światło niebieskie i zielone, nie ma tam zbyt wiele U V i podczerwieni, a to może jeszcze mocniej wpływać na to, że Twoja glikemia będzie rozregulowana. I badania na ten temat znajdziecie w opisie. Kolejnym czynnikiem, który będzie takim nieżywieniowym problemem, jest promieniowanie elektromagnetyczne, sztuczne promieniowanie elektromagnetyczne. Mamy badania, które pokazują, że sztuczne promieniowanie mikrofalowe, jeśli jest zbyt blisko glukometru, zaburza wyniki, e, które podaje ten glukometr. Podobnie mamy też kilka dowodów naukowych, które sugerują, że samo przebywanie człowieka w pobliżu promieniowania elektromagnetycznego może powodować u niego zbyt wysokie poziomy glukozy, problemy z kontrolą glikemii. Były to badania na cukrzykach typu pierwszego i drugiego i wyniki są naprawdę ciekawe. A więc znowu środowisko, w którym zjesz Twój posiłek, może mieć naprawdę duże znaczenie na to, jak po tym posiłku będzie wyglądała Twoja glikemia. Być może warto więc poza wyjściem na zewnątrz, żeby złapać trochę naturalnego światła, ściągnąć jeszcze buty i pouziemiać się, aby naprawdę być w dobrym środowisku. Kolejnym, trochę banalnym, acz ważnym do poruszenia problemem jest sam problem z higieną pomiarów. Po pierwsze, jeśli nie umyjecie dokładnie palców, na których chcecie wykonać pomiary, wynik może wyjść nieprawidłowy. Niektóre paski bywają też uszkodzone lub bateria może być zbyt słaba. Wiem, że wydaje się to kuriozalne, ale naprawdę często spotykam się z sytuacją, gdzie na przykład dziwne pomiary glukozy wynikają właśnie z tego, że jest problem z baterią w glukometrze. Polecam też za każdym razem, kiedy wyjdzie Wam dziwny pomiar, zbyt wysoki lub zbyt niski, zrobić od razu pomiar kolejny po umyciu palca. Sam spotkałem się z tym, że glukometr potrafi czasem zaszaleć i pokazać zbyt wysoki wynik jednorazowo, a kiedy zostanie powtórzony, już być w zupełnej normie. Dlatego polecam nie kierować się pojedynczym badaniem, a zawsze zrobić poprawkę, jeśli mamy wątpliwości. Pomówmy trochę o kwestiach żywieniowych. Na początek, kiedy próbujemy zastosować ketozę odżywczą, a nie ketozę kliniczną, czyli taką, która ma nieco więcej białka i mniej kwasów tłuszczowych, automatycznie powinien spaść nam poziom ketonów i nieco wzrosnąć poziom glukozy. Czy jest to problem? Niekoniecznie, nie musi być. Wysoki poziom ciał ketonowych jest szczególnie ważny dla osób chorych. Osoby względnie zdrowe mogą korzystać z dobroci ciał ketonowych nawet przy dość niskich poziomach we krwi. A więc ponownie, nie boimy się białka, a jeśli się go jeszcze boisz, to polecam Ci mój film, który znajdziesz gdzieś tutaj na górze, w którym mówiłem o tym, jak ważne może być białko w stanie ketozy. Wcześniej obiecałem rozwinąć temat insulinoporności fizjologicznej i żywienia, które może na to wpłynąć. Faktycznie, jeśli nasza dieta jest bogatsza w kwasy tłuszczowe nasycone, e, może to wpłynąć na jeszcze mocniejszą insulinoporność fizjologiczną. I teraz, czy jest to problem? No niekoniecznie. Jest to, jak sama nazwa wskazuje, fizjologiczny efekt. Jednak jeśli komuś sprawia to problem, na przykład jego poziomy glikemii są naprawdę zbyt wysokie, powiedzmy powyżej stu dziesięciu do stu dwudziestu miligramów na decylitr, być może faktycznie w takiej sytuacji można spróbować zmian proporcji diety, zmniejszenia ilości kwasów tłuszczowych nasyconych, zwiększenia ilości kwasów tłuszczowych jedno- i wielonienasyconych i obserwować efekty. Ostatnim tematem związanym z żywieniem, o którym chciałem porozmawiać, są warzywa wysokocukrowe. Warzywa, które mogą wpłynąć na to, że wasz poziom cukru faktycznie wzrośnie. Są to na przykład gotowana marchewka, burak, dynia czy też cebula, które faktycznie u niektórych osób mogą spowodować wzrost cukru we krwi, szczególnie kiedy są świeżo gotowane i ich indeks glikemiczny jest najwyższy. Nie u każdego tak będzie i absolutnie nie oznacza to, że każdy musi wyłączać te warzywa z diety ketogenicznej. Wcale tak nie jest. Jednak jeśli jesteś świeżo po adaptacji, jeśli masz spore zaburzenia metaboliczne i to z ich powodu wszedłeś w stan ketozy, być może szczególnie na początku warto to obserwować i jeśli u Ciebie występuje taki problem, warto te warzywa na jakiś czas wyłączyć. Prośby o materiał omawiający poziomy glukozy w stanie ketozy pojawiały się nieustannie już od dawna. Postanowiłem zrobić więc naprawdę szeroki i przekrojowy materiał, który mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak było, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobał i czy macie jeszcze jakieś pytania, bo nie ukrywam, że motywuje to do dalszej pracy. No i zostawcie subskrypcję, kliknijcie w dzwoneczek, bo to pozwala być Wam na bieżąco, a mam dla Was pewną niespodziankę, ponieważ od tego tygodnia na moim kanale będzie pojawiał się nie jeden, a dwa filmy tygodniowo, więc już w sobotę przygotujcie się na kolejną dawkę wiedzy.
Na koniec jeszcze małe ogłoszenia parafialne, moi drodzy. Nie wiem, czy widzieliście, ale dostępny jest już mój e-book. E-book mojego autorstwa, w którym możecie poczytać o tym, jak ważne środowisko jest dla waszego zdrowia i jakie zmiany w tym środowisku możecie wprowadzić, aby sobie pomóc. Jak go zdobyć? Jest dla was dostępny prawie zupełnie za darmo. Mówię, że prawie zupełnie za darmo, ponieważ żeby go dostać, musicie zapisać się do newslettera na mojej stronie. Tutaj macie adres strony i znajdziecie go również w opisie filmu. Wystarczy zjechać na sam dół strony i zapisać się do newslettera. Miłego czytania.
Na dziś to już wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!